Tropy wielbłąda rysują opowieść, lecz wiatr cichutko wspomnienia zaciera. W pustynnym bezkresie tylko echo trwa, a ślad po wędrowcu powoli umiera. Zostawiłam ślady na piasku swego życia. Chcę tu powrócić, w jego cieple ogrzać swe ciało. Buntuję się czasami, szukam ciepła na kolejne lata. Czasem w pustyni myśli dziury jak kratery wulkanu. Wiatry niespokojne głaszczą, w złotym pyle żar wspomnień zostanie. Lekki szept wiatru przyniósł mi wspomnienia moich śladów na piasku, gdy spacerowałam plażą nad morzem o brzasku. Wiatr zdecyduje, czy śladów malowidło przyblednie z zachodem. Być może rozmyje je deszcz. Ślady na piasku dokąd prowadzą, do kogo należą, nieważne. Mogą być moje lub twoje, symbolizują upał i znój. Tam, gdzie karty losu rozdane, gra współpracy harmonię tworzy. Budować świat to sztuka jedności, gdzie talia dłoni się pomnoży.
Czy gra to dobry pomysł na życie? Raz wygrane, drugi przegrane. Nie zawsze poranne słonko zwiastuje dobry dzień. Trzeba być ostrożnym, by nie upaść bez możliwości powstania. Gdy życie rozdaje karty, uczciwie gram i prosto. A jeśli asy w rękawie, by świat zaskoczyć, ot co? Damą się jest, damą się nie bywa. Gdy jest się młodą i kiedy lat przybywa, dama jest zawsze sobą, miłą, wspaniałą osobą. To nie przypadek, trzy damy i król. Losu dłonie skazano na nieparzysty wybór. Życie toczy się szybko, jak ruletka. Życie to nie gra w pokera. Ludzie aktorami na scenie codzienności. W ich sercach wiara, miłość i nadzieja. Nie chcę być jedną z wielu dam. Chcę być tą jedyną. Jeśli nie dla króla, to dla żebraka. Chcę być tą najważniejszą. Miłość to szept w ciszy poranka. Iskra, co w dłoniach spoczywa łagodnie. To spojrzeń ciepło, gdy zmrok nas otula. To serce, co bije niezłomnie, swobodnie.
Miłość tych ptaków trwa całe życie, czego ludziom często brakuje. Godne naśladowania, by im udowodnić, że my też potrafimy. Zbieram łabędzie puchy, wiersze nimi wymoszczę. W przelotach pięknych ptaków historie białe, miłosne. Miłość i nadzieja. Pierwsza daje szczęście, druga radość wznosi w nasze życie. Przyjaźń z nimi na zawsze daje piękne życie. Dwa łabędzie są jak wieczystej miłości posąg. Cementuje go czas pigułką afektu. Szyje ułożone miłośnie w serce podziw budzą w człowieku. Piękno, radość i siła po kres życia dni. Cudowny przykład dla człowieka. Nieosiągalna doskonałość, szlachetność, czystość i wdzięk, poezja ruchów, łabędzi tańczących przy blasku księżyca. W dłoni świat zamknięty w słowach. Szeptem odkrywa skarby myślenia. Każda litera w duszy zostaje. W niej znajdziesz klucz do zrozumienia.
Napisałam książkę o swoim życiu z oddaniem i prawdą. W zakamarkach schowane fakty nieznane. Czytających zaskoczę. Każda książka to skarbnica wiedzy. Wciąż po życie sięgam nowe i nie zrobię kroku wstecz. No a wiersze papierowe w podróż wyślę. Wersie leć. Na kartach starej księgi zapisane to, co minęło. Nasze smutki i radości, nasze szczęście i pragnienia. Na pożółkłych stronach ożywają wspomnienia. Spisane słowa są jak pokarm dla głodnej duszy, zniczem, który odsłania wyroki przeznaczenia. Biblia mym życiowym przewodnikiem. Wskazówki daje, jak żyć. Wiara, nadzieja i miłość. Motto na każdy nowy dzień. Z nadzieją sięgam po nową książkę, nową przygodę, nowe życie. Tym piękniejsze, im więcej mądrości przekazuje. Cichy obraz wspólnej drogi. Czas rozmowy nie wymaga słów. Obecność mówi, w niej wszystko jasne. Miłość dojrzewa w rytmie cichych snów.
Życie to trzy stadia: dzieciństwo, młodość, starość. Ta właśnie powinna trwać najdłużej. Dzielimy się własnymi doświadczeniami, bo to my sami rzeźbimy swój los. Nie ma już tej ławki w parku i bzów jakby ubyło. Wieczory pachną inaczej. Nam ciut lat przybyło. Lecz kiedy mijam alejkę, ciągle czuję i widzę smak pocałunków i ławkę, nad nią ulotne motyle. Na srebrnych włosach babie lato zaplata wiatr. Dobrze jest mieć obok siebie kogoś bliskiego, zanim mgła biała zasłoni nam świat. Byli i są jak dwa łabędzie, dwa losy spięte miłością, dźwigają wyrok nieodwracalnego przeznaczenia. W prawdziwej miłości zbędne są słowa. Czułość i dotyk wystarczą. Zaufanie i przytulanie ochronną, miłosną tarczą. Chcę się zestarzeć u Twego boku. Chcę spoglądać w przyszłość wraz z Tobą, podziwiać świat przed naszymi oczyma. Obyś był przy mnie jak najdłużej.